Maciek, wygląda, jakby ktoś odgryzł kawałek twojego samochodu.
No, opona odgryzła. No tak stało się w sumie nic wielkiego na, na pierwszym odcinku w drugiej pętli, tym takim bardzo dziurawym, błotnistym. No gdzieś tam nam wszystko dobrze grało, chcieliśmy zaatakować, w sumie taki był plan na ten rajd, no ale niestety przebiliśmy oponę i osiem czy dziesięć kilometrów na kapciu, no i no i tak, no duże straty, samochód zdemolowany, ale to na szczęście tylko plastiki, wygląda na to, że, że cała reszta mechanicznie działa i jest prosta.
Czyli taki dzień do odpisania trochę.
No tak, to, to nie, nie zaliczymy tego do, do udanych dni, no i, no i nie jest łatwo w tym rajdzie. Myślę, że gdzieś tam jakieś pomysły na walkę o trzecie miejsce w, w Mistrzostwach Polski chyba już możemy się z nimi pożegnać.
Ale jutro więcej O S-ów, więcej jazdy.
Tak, no spróbujemy gdzieś tam w rajdzie jeszcze awansować, chociaż Tomek bardzo ładnie jedzie, Kasperczyk, i, i na pewno nie będzie łatwo go dogonić.